I Jaro, reprezentanci Koszalina. I już koniec ze wszystkimi obsówkami na imprezie. Jak chłopaki, możemy zaczynać?
Tak, jedziemy.
A wchodzicie na scenę?
No.
Dawaj, dawaj!
Nie musimy.
This tube is the gospel, the ultimate revelation. This tube can make or break presidents, popes, prime ministers. This tube is the most awesome goddamn force in the whole godless world. And woe is us if it ever falls into the hands of the wrong people. And that's why woe is us that it was George Running Die. So if you want the truth, go to God. Go to your guru.
Raz, raz.
Go to yourself. Because that's the only place you're ever going to find any real truth.
Ej, wyłącz telewizor, wyjmij baterię z pilota. To nie na to pora, aby tak się relaksować. Telewizja lubi, ona kocha manipulować. Namierzony cel, na kogo zagłosować. Polityka, polityka, mało znana nam. Wielkie plany, duże zmiany, znowu tacie panowie plamy. Po co to wszystko? Po co ta szopka? Odpalam jointa, zdemaskowana droga.
Demaskowania droga.
Za drzwiami pogoda taka, że czasu mi szkoda. Na pierdoły, na rozmowę, my tu gadu gadu spoko.
Gadu, gadu, spoko.
Promienie słoneczne oświetliły moje oko, bo nie noszę okularów, bo wyglądam jak Jacek Pajace na lodzie, a nie gwiazdy na scenie.
Jaki cyku?
Przyjaciele, co za ściema, połączyła ich kariera.
Kariera.
Hot or not, to nadzieja, brak mi słów. Moja duma to mikrofon, a nie kilkanaście stów.
Kilkanaście.
I tak, wszyscy czytamy telewizję, oglądamy telewizję, czytamy prasę, oni nas okłamują, a my w to wierzymy. Dlaczego to robimy? Pamiętajcie, oni kłamią, tak samo zamachy jedenastego września, Smoleńsk, to wszystko jest, to jest plan, to nie ma tak, że to się dzieje przypadkiem. Wszystko jest ukartowane, nie oglądajcie telewizji, nie? Ona w telewizji trwa. Zajrzyjmy od kuchni, jak wygląda ten kłam.
Piątek.
Radio Maryja ma chuja, ryzyko nacjonalista. Wierzę w Boga, a nie w Kościół, będę powtarzał to głośno.
To głośno.
Plotki w czasopismach, na przykład Fakty Prawo. Daleko do prawdy, bliżej im do Colorado, es em esów Eldorado, artykuły z dobrą radą.
Colorado.
Szczerze, naprawdę to chuja mi to lata.
Chuja mi to lata.
Robię to, co nie wypada, bo dzisiaj tak wypada. Gadam to, co myślę o przemyśle w tych sprawach. Matka dała rozum, to czas to wykorzystać. Postaw na myślenie, bo myśl wysyła sygnał, a człowieka ciało działa podobnie jak radio. Wibracja to fala, dlatego zawsze uważaj, na co się dostrajasz, jaki wybierasz kanał. Świadomość to broń, którą oni chcą ci zabrać.
Ziom.
Ziom. Raz, raz.
Zróbcie dla chłopaków hałas!
Numer. Dobra, następny numer.